Gdzieś się zrobiło inaczej w tej naszej szkole. Powtarzam, na przestrzeni również wielu, wielu lat, powiedzmy kilkudziesięciu lat. Jak pamiętam szkołę, do której ja chodziłem i szkołę, która jest dzisiaj, to są dwie różne szkoły. Znaczy wymagania były bardzo proste. W klasach 1, 2, 3 stawiało się normalne oceny. Normalne dwójki, nie było wtedy jedynek. Te dwójki się pokazywało rodzicom. Rodzice się musieli podpisać pod tą dwójką, żeby do nich informacja od nauczyciela doszła, że jednak syn, córka nie odrobili pracy domowej albo zrobili ją źle, nie przygotowali się. No i to powodowało, że jednak ten napór na kształcenie był większy. Dzisiaj to na przestrzeni, to pan doktor pewnie nam wyjaśni to zjawisko lepiej, na przestrzeni tych kilkudziesięciu lat, powtarzam, z wielkim natężeniem w ciągu ostatnich 2 lat, mówi się, że nie wolno stresować ucznia, że nie wolno go oceniać negatywnie, bo może to wpłynąć źle na jego psychikę. Psychologa trzeba od razu do tego, tych dyslekcji, tych dysów tak zwanych, dysgrafii i tak dalej, narosło mnóstwo. Także każdy może mieć jakiś dys i zwolnić się z jakichś obowiązków na egzaminach, czy ósmoklasisty, czy maturalnym. Dochodzimy do poziomu, do sytuacji szkoły bezstresowej, no ale ja oczywiście też nie pochwalam żadnego stresu nadmiernego, ale ta szkoła bezstresowa nie może być szkołą bez wymagań wobec ucznia, bo to się źle skończy.